Cześć, witam w kolejnym materiale na kanale Akwarium Crocketta. Dawno troszeczkę mnie nie było z nowym filmem na YouTube. Też mam pewne opóźnienia tutaj w oglądaniu filmów innych moich tutaj subskrybentów, ale zapewniam, że wszystko obejrzę, wszystkie filmy, także ocenię i skomentuję, ale z pewnym opóźnieniem, no bo ostatnio trochę tutaj natłok pracy mnie troszeczkę wyłączył z YouTube'a, ale mam nadzieję, że teraz już powoli będzie się to poprawiać i będę mógł tutaj bardziej też uczestniczyć w życiu mojego kanału i moich tutaj osób, które subskrybuję i lubię oglądać, także przepraszam za opóźnienia, ale staram się tutaj powracać. No dzisiaj nagrywam kolejny film. I cóż tutaj u mnie? Dzisiaj spotykamy się ponownie przy moim zbiorniku 72-litrowym. Dawno już tutaj nic z tego baniaka nie nagrywałem, a jest to przecież mój pierwszy zbiornik w zasadzie, od którego zaczynałem nagrywanie filmów na moim kanale. No i co się tutaj zmieniło? W aranżacji praktycznie no nie za wiele. Wszystko pozostało tak jak to było cały czas, oprócz oczywiście podcinania roślin podczas podmian, żeby po prostu nie było to za bardzo zarośnięte, czy wyciąganiu korzeni do czyszczenia. No i wtedy wiadomo, że trochę inaczej zawsze się je włoży. Ja jednak korzenie wyciągam i czyszczę, bo tutaj w moim akwarium troszeczkę takim no, ciemnym, dość takim brunatnym glonem zachodzę. Oczywiście nie robię tego zbyt często, gdzieś raz na 2 miesiące, ale zawsze taką akcję przeprowadzę, no bo trochę jednak glonu tutaj jest w tym akwarium ze względu też na podłoże, już o tym mówiłem, nagrywałem film, jak walczyłem tutaj z glonami w tym akwarium i jakoś, tak jak mówię, częściowo udało się je zwalczyć, ale mówię, że czasami po prostu te korzenie też wyciągam i czyszczę. A co się zmieniło? No głównie tutaj zmiany zachodzą w obsadzie, w rybkach, tak jak to u mnie. Lubię też kombinować z obsadą, z rybami, z różnymi gatunkami, także bardziej tego się spodziewajcie, takich zmian w moich akwariach niż jakichś tam aranżacyjnych czy dekoracyjnych. No i cóż tutaj w tej obsadzie się zmienia?
Na początek neon czerwony. Ten gatunek już tutaj powoli się u mnie tak, nazwijmy to, wygasza. To już są tutaj stare osobniki, ostatnie sztuki w zasadzie, które mi zostały. Ale już powoli rezygnuję i odchodzę z tego gatunku, nie będę dokupował kolejnych sztuk. Mówiłem też więcej o tym w którymś tam już dość dawno w moim filmie o neonie czerwonym. I już tak, tu chyba zostały bodajże 3 ostatnie sztuki już takie leciwe, także niech sobie tu dożyją swoich dni, swojej starości. Dalej prętnik karłowaty, jak widzimy, została mi tutaj jedna sztuka, tylko samiec. Chociaż on trzyma się dobrze, jest zdrowy. Nic tutaj na razie mu nie dolega, nie ma żadnych objawów niekorzystnych, ale samiczka, którą miałem tutaj, ta taka srebrzysta, pręgowana, niestety też się wypisała z tego zbiornika. No o prętniku też już mówiłem więcej w którymś z poprzednich filmów, też dość dawno już nagrywanych. Mówiłem o wymaganiach i tutaj o wrażliwości tej ryby. Jak widać tutaj u mnie niekoniecznie jej służy, bo zostałem z jedną sztuką i będę się tutaj głęboko zastanawiał, czy jeszcze jest sens utrzymywać tu ten gatunek, czy zrezygnować z niego na korzyść właśnie, czy na rzecz po prostu innych ryb, czy zmienić po prostu tutaj koncepcję tego zbiornika. Ale oczywiście, jak to w każdym moim zbiorniku, muszą się znajdować żyworódki i tak pewnie już pozostanie zawsze. Dokupiłem sobie tutaj dokładnie 4 sztuki kolejnych platek, żeby trochę tutaj też pomieszać geny, aczkolwiek przyznam, że ta odmiana akurat jest moją ulubioną, jedną z ulubionych platek. To jest odmiana zwana kometka, taka żółta, z czarnymi tutaj takimi obrzeżami płetwy ogonowej. Także bardzo mi się one podobają. Już od dawien, dawien dawna mam ją w akwariach, także dokupiłem sobie 4 sztuki. No i dokupiłem oczywiście gupiki, tak jak już to wszyscy przeczytali w temacie, w tytule tego filmu, gupiki, o których chcę dzisiaj powiedzieć. Akurat kupiłem sobie tutaj 3 sztuki gupika endlera, a to ze względu na to, że akurat na sklepie były tutaj ostatnie egzemplarze, a z pawich oczek nie było nic ciekawego, co by tam wzbudziło moje zainteresowanie, także Także na razie tyle, a może z czasem w przyszłości dokupię sobie też pawich oczek, zobaczymy, jak to będzie. No i co tu dzisiaj o tym gupiku chcę powiedzieć? Nie chcę tutaj mówić o wymaganiach, o pochodzeniu, o wymiarach czy o wyglądzie tej ryby, bo takich materiałów w internecie, na YouTubie czy w książkach gdziekolwiek, no to są po prostu dziesiątki tysięcy, bo to jest, jakby nie patrzeć, moim zdaniem chyba najpopularniejsza, jedna z najstarszych ryb w akwarystyce. Kiedyś w zasadzie była to ryba uznawana za gatunek no, praktycznie bez wymagań, taki przeznaczony najlepiej dla początkujących akwarystów, którzy zaczynają z tym hobby. I muszę Wam przyznać, że tak w zasadzie było na początku lat 90., kiedy ja zaczynałem swoją przygodę z akwarystyką. Tak było i ja również zaczynałem od tego gatunku, czyli od gupika. No wtedy te warunki to były, no, powiedzmy sobie szczerze, spartańskie. Akwaria były małe, kilkunastolitrowe czasami, czasami tam 20, góra 30 litrów. Aczkolwiek rybki te żyły, rozmnażały się, były bardzo dość, no powiedzmy sobie, wymiarowo i większe, bardzo kolorowe i też długowieczne, no bo ta rybka, taki gupik, pawie oczko potrafił nawet dożyć do 2 lat. Dieta też wtedy tych ryb no nie była dość uboga, no nie było takiej różnorodności pokarmów na rynku, jak to mamy dzisiaj, ale rybka sobie radziła. Muszę powiedzieć, że ja nie miałem z nią żadnych problemów. Tam akwaria praktycznie, no co to była filtracja, była gąbkowa, ledwo co tam jakaś ta filtracja była, ogrzewania często nie było wcale, temperatura była tam 20-22 stopnie i rybka naprawdę świetnie się trzymała. Nie było z nią żadnych problemów w tych czasach. No jakieś te ryby były po prostu lepsze, takie dorodne, okazałe. A jak to jest dziś? No właśnie, tutaj zaczyna się problem. Oczywiście wszystko, co tutaj mówię w tym filmie, to jest moja prywatna tutaj opinia i zdanie. Nikt nie musi się z tym zgadzać oczywiście, ale ja uważam, że w dzisiejszych czasach gupik zupełnie ta ryba diametralnie się zmieniła i stała się gatunkiem po prostu problemowym. Sporo problemów z tą rybą występuje. Nie tylko u mnie, ale też u innych akwarystów, znajomych, czy nawet ludzi z YouTube'a. Słyszałem, że też kilka osób o tej rybie opowiadało i miało tutaj podobne zdanie do mojego, że rybka stała się problemowa, przede wszystkim znacząco skróciła się długość życia tej ryby.
Nie wiem, te ryby jakoś sprawiają wrażenie, jakby były zaprogramowane, że mają żyć dotąd, a nie dłużej. Po prostu przychodzi czas, to zaczynają się tutaj no, wypisywać, padać jedna po drugiej, jakieś chudną, takie kołyszące ruchy dostają, jak to u żyworódek jest często znane. No i padają jedna po drugiej, tak jak zaprogramowane na długość życia i mówię, no nie żyją długo, no. Żeby taki gupik pawie oczko żył w tych czasach 2 lata, no to nie wiem, czy to jest to możliwe, a na pewno nie u mnie. Teraz miałem taką przerwę z gupikami, ale opowiem wam, jak gdzieś tak około 2 lat temu miałem też w tym zbiorniku, właściwie na początku tego zbiornika, jego egzystencji miałem też tu parę gupików, pawie oczko oczywiście mi się rozmnażały w głównym zbiorniku, młode dorastały, ładnie już samczyki się wybarwiały, ale powiem wam szczerze, że te ryby tak samo jak mówię, nawet nie zdążyły dorosnąć do tych swoich optymalnych rozmiarów, chociaż były piękne, wybarwione, kształtne, bardzo ładne, ale nawet nie zdążyły dorosnąć do tych swoich rozmiarów, bo po kilku miesiącach już te młode po prostu też zaczynały zdychać. Więc no, cóż powiedzieć, no, same problemy, dziwne zjawiska się dzieją w tych czasach z tymi rybami i jest to naprawdę, naprawdę sytuacja no, dość, dość dziwna. Jaka może być tego przyczyna? Z mojej obserwacji tutaj wynika, że gupiki najlepiej trzymać w temperaturze, zwrócić uwagę na temperaturę, ponieważ no, nie zalecałbym tutaj powyżej 25 stopni, lepiej tak trzymać poniżej 24, 23, nawet 22, bo powyżej 25 no to ta śmierć jakoś tak, nie wiem, mi się wydaje, że następuje no dość szybko, nie służy jakoś to tym rybom. Oczywiście nie jest to główna przyczyna problemów z tą rybą, ale tak jak mówię, ja bym zalecał jednak niższą temperaturę, zwłaszcza dla gupika, bo tak jak zauważyłem, ta umieralność jest wtedy no, dość szybka i niestety życie ryb się stanowczo tutaj bardzo skraca. Choć ja i tak uważam, że tutaj warunki środowiskowe w naszych akwariach no, nie grają głównej roli w tym zjawisku, bo ja od początku mojej akwarystyki moje akwaria prowadzę na wodzie kranowej.
Od właśnie 20 paru lat i naprawdę w moim mieście ta woda kranowa praktycznie się nie zmienia, jej jakość, także nie sądzę, żeby to tutaj miało wpływ na te ryby. Bardziej zauważałbym tutaj wpływ warunków, w jakich te ryby są po prostu hodowane w hodowlach, w jakich warunkach te ryby są rozmnażane. I też myślę, że jest to główna przyczyna tych masowych hodowli, to, że geny są coraz słabsze, ta różnorodność genetyczna jest po prostu już mniej, no, jest po prostu mniejsza. Te ryby są często ze sobą spokrewnione, później takie ryby są ze sobą rozmnażane i spada diametralnie jakość tej ryby. I myślę, że to tutaj, takie są moje przemyślenia, że to ma wpływ na to, iż gupik po prostu stał się taką rybą problemową i niestety no, nie chce zbyt długo gościć w naszych akwariach, a jest to naprawdę świetny i interesujący i ciekawy gatunek, przynajmniej dla mnie, ale też i dla wielu osób. No i jako takie podsumowanie tego filmu, jak sobie może jakoś spróbować z tym poradzić, czy przeciwdziałać temu zjawisku. No, ja bym tutaj zwrócił uwagę na źródło, z którego kupujemy ryby. Najlepiej zalecałbym od jakichś tutaj naszych krajowych, sprawdzonych hodowców jednak nawiązać kontakt gdzieś przez internet, czy nawet na Allegro i bardziej zalecałbym kupować ryby od takich osób, a jeśli już kupujemy w sklepach akwarystycznych, to niech to będą sklepy przez nas sprawdzone i starajmy się też w takich sklepach szukać ryb z naszego krajowego pochodzenia, natomiast unikać tych azjatyckich ryb, no bo tam to już po prostu w tych hodowlach to dzieją się takie cuda i takie pędzenie ryb, że na potęgę, że to się po prostu w głowie już nie mieści. Ale już nie będę rozwijał tego tematu. Natomiast przy zakupie oczywiście obejrzyjmy te ryby, czy są zdrowe, czy ruchliwe, czy nie mają jakichś zmian. Ogólnie zdrowie i wygląd tej ryby starajmy się przed zakupem ocenić. A po zakupie oczywiście no, zapewnijmy rybie jak najlepsze warunki środowiskowe w akwarium. O temperaturze już mówiłem, starajmy się tak 24-23 stopnie. Tych 25 raczej bym nie przekraczał dla gupika.
Oczywiście im większy litraż, tym lepiej, bo opinia, że gupik skoro jest mały, to starczy mu kilkanaście litrów, no to jest zupełnie nietrafiona. Żyworódki jednak są to też rybki ruchliwe, one wymagają też odpowiedniej ilości miejsca do pływania i odpowiedniego litrażu. Zadbajmy też o różnorodną dietę, o żywienie. Nie karmmy samymi pokarmami suchymi, też urozmaicajmy może troszkę mrożonek, tak jak ja to robię. Różne tam larwy komara, ochotkę też można dać, wodzień, ja tak karmię i póki co jest to skuteczne. No i oczywiście to najważniejsze, nie zapominajmy, tak jak u wszystkich żyworódek, o pokarmie roślinnym, bo czasem glony w akwarium nie wystarczą, to karmiajmy też jakąś spiruliną czy pokarmem roślinnym. No bo żyworódki i gupiki oczywiście są to też ryby roślinożerne, ale i wszystkożerne, bo praktycznie nie są wybredne w pożywieniu i zjadają wszystko. No a jeśli już spotka nas taka sytuacja, że te rybki po prostu no, zaczną nam padać, chudnąć, jakieś kołyszące ruchy, nie powiedzie nam się z tą rybą, no to nie rozczarowujmy się, nie bierzmy też całej winy na siebie. No, jeśli staraliśmy się zapewnić im jak najlepsze warunki, o tym co mówiłem wcześniej, a mimo to ryba padła, no bo i u mnie tak jest. Także no nie martwmy się tym po prostu, no. Nie wszystko zawsze od nas zależy, no, rybki były po prostu, no tak są hodowane, tak genetycznie taka jest dzisiaj jakość tej ryby, zwłaszcza tą różnicę między dzisiejszymi czasami, a tymi, kiedy ja zaczynałem 20 parę lat temu u gupika, to jest po prostu widoczna diametralna zmiana. No cóż zrobić, starajmy się jednak być może te ryby jednak przełamać tą słabość tej ryby, być może uda nam się to zrobić, a jak nie, no to już trudno. Nie bierzmy sobie tego do serca, bo nie ma się też co załamywać. Ja tutaj zobaczę, jak to u mnie będzie. Moje tutaj sztuki to są takie młodziutkie gupiczki czy endlerki, takie gdzieś około centymetrowe. O, teraz ładnie widać, samczyk tutaj sobie śmiga z przodu. Bardzo jest kolorowy. No, widać, że jest super zdrowy póki co. A co dalej będzie, to zobaczymy. Być może jeszcze sobie tutaj dokupię parę pawich oczek.
W przyszłości dam znać oczywiście, jak tutaj ten gupik się u mnie zachowuje. Postaram się tutaj no maksymalnie starać się wydłużyć te życie. Być może troszeczkę też ich rozmnożyć. Zobaczymy, jak to będzie. Dam znać oczywiście w kolejnych filmach. Przepraszam też za opóźnienia, tak jak już mówiłem na początku, we wrzucaniu filmów, ale też i w oglądaniu innych. Naprawdę o wszystkich Was pamiętam, ale nie mam po prostu czasem czasu. Często nie mam czasu, żeby oglądać Wasze filmy, ale są naprawdę świetne. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, moich widzów i także tych, których ja oglądam. Pozdrawiam tutaj też głównie dzisiaj jednego użytkownika o niku Rybole i nie tylko. Pozdrawiam Cię serdecznie. Też na jego prośbę chciałem powiedzieć właśnie dzisiaj kilka słów właśnie o tym gupiku. Ta osoba mnie prosiła, także ten materiał jest jakby dedykowany dla Ciebie. No i dajcie znać w komentarzu, co Wy o tym myślicie, o gupiku, jak u Was ta ryba się sprawuje, czy podzielacie moje zdanie, czy macie inne, jak to tu u Was wygląda. Także dziękuję za wysłuchanie tego mojego dzisiaj skromnego materiału, trochę tak na szybko, ale mam nadzieję, że teraz już będzie coraz lepiej z moim czasem i ten mój kanał jakoś tam będzie funkcjonował i się rozwijał. Także życzę wszystkim miłego dnia, miłego oglądania. Dziękuję za